Jeszcze przed rozpoczęciem niedzielnego wyścigu kierowcy zapowiadali, że przez temperatury i silne zużycie opon Grand Prix Hiszpanii może być bardzo spokojne i nudne. Na szczęście kierowcy Formuły 1 także się mylą w swoich przewidywaniach i wczoraj obejrzeliśmy najlepszy od co najmniej 6 lat wyścig w Barcelonie. Zapraszam na drobną relację sportową. I choć jako pierwszy linię mety po raz kolejny przekracza ten sam kierowca, to nie można zarzucić, że to wprowadza nas w jakąkolwiek monotonię czy rutynę. Max Verstappen wygrał czwarty w tym sezonie wyścig, obejmując tym samym prowadzenie w klasyfikacji generalnej. Obecny mistrz świata musiał się trochę namęczyć, aby sięgnąć po to zwycięstwo. Niespodziewanie jego największym rywalem w Barcelonie nie był pretendent do tegorocznego tytułu Charles Leclerc, a błyszczący w nowym zespole George Russell. Na 24. okrążeniu tych dwóch młodych i gniewnych zaprezentowało nam prawdziwą esencję Formuły 1, udowadniając, dlaczego to właśnie F1 jest królową motorsportu respektu do rywala. I choć finalnie to Max wyszedł zwycięsko z tego pojedynku, to George'owi należą się wielkie brawa, ponieważ po raz kolejny kończy wyścig na trzecim miejscu, a także wygrywa w pojedynku ze swoim zespołowym partnerem Lewisem Hamiltonem. Jak widać, w Mercedesie szczęście może dopisywać tylko jednemu kierowcy jednocześnie. Natomiast nie możemy zapominać o tym, że Max przez cały wyścig miał problemy, przede wszystkim z systemem DRS, który potrafił się nie otwierać lub otwierać, ale po chwili zamykać. Generalnie bolid Red Bulla jak na razie wyprowadza Maxa z równowagi, ale pomimo tego Verstappen utrzymuje swoją stuprocentową skuteczność i o ile dojeżdża do mety, to wygrywa każdy wyścig. Sam Max także zaliczył małą przygodę, wypadając z toru po tym, gdy przy dojeździe do czwartego zakrętu poryw wiatru przeszkodził mu w odpowiednim zahamowaniu przed zakrętem. Na szczęście Holendra ta sytuacja nie przyniosła dużych konsekwencji. Nie zapominamy także o Sergio Perezie, który dojechał do mety na drugim miejscu. Meksykanin nie był do końca zadowolony z tego, że Red Bull strategicznie postawił na Maxa Verstappena i że to właśnie Holender jako pierwszy zobaczył flagę w szachownicę. Po wyścigu Sergio mówił, że gdyby nie strategia, to wygrałby ten wyścig. Ale umówmy się, czy ktoś jest zaskoczony tym, że Red Bull stawia na swojego świeżo upieczonego mistrza? Niestety, ale w pierwszej trójce zabrakło tym razem czerwonych barw. Na 28. okrążeniu jednostka napędowa w bolidzie Charlesa Leclerca odmówiła posłuszeństwa, przez co Monakijczyk musiał wycofać się z tego wyścigu. To sprawia, że walka o mistrzostwo nabiera rumieńców, ponieważ między Charlesem a Maxem jest w tej chwili tylko 6 punktów różnicy. Jak do tej pory w tym sezonie mieliśmy już sporo awarii w wielu zespołach i prawdopodobnie takie zdarzenia jeszcze będą miały miejsce. Po wprowadzonej w tym roku rewolucji technicznej zespoły muszą wykonać jeszcze dużo pracy nad niezawodnością swoich konstrukcji. Miejmy tylko nadzieję, że takie techniczne wydarzenia nie wpłyną znacząco na finalne wyniki w Mistrzostwach Świata.
Niestety w kolejnym już wyścigu słabo zaprezentował się Carlos Sainz, który podczas gdy jego kolega z ekipy ma kłopoty, powinien być pierwszym kandydatem do przejęcia pałeczki lidera, a co za tym idzie, powinien być także pierwszy w kolejce do wygrania Grand Prix Hiszpanii. Jednak już na starcie Carlos stracił pozycję i spadł na piąte miejsce, a następnie na siódmym kółku, także wskutek silnego powiewu wiatru, wypadł z czwartego zakrętu. Jednak w przeciwieństwie do Maxa Verstappena, Hiszpan zupełnie nie zapanował nad swoim bolidem i stracił mnóstwo czasu, wygrzebując się z żwirowej pułapki, w którą wleciał, wypadając z toru. W związku z tą sytuacją Carlos spadł na 14. miejsce, z którego musiał gonić czołówkę. Dobrze, że udało mu się zminimalizować straty, ale to nie powinno się wydarzyć. Obawiam się, że Carlosowi bardzo trudno odnaleźć się w cieniu, który rzuca na niego obecny lider Ferrari, Charles Leclerc. A takie sytuacje jak ta z Grand Prix Australii czy z wyścigu w Barcelonie, gdy Carlos sam z siebie wypada z toru, no niestety, ale nie sprawią, że Sainz urośnie w oczach kibiców i inżynierów w zespole. Błysku wokół nie brakuje za to Lewisowi Hamiltonowi. Dla Brytyjczyka to był bardzo trudny wyścig. Na pierwszym okrążeniu zderzył się z Kevinem Magnussenem, również w zakręcie numer 4. Lewis bronił się przed Kevinem, zajmując wewnętrzną prawego zakrętu. Kevin wyprzedzał szeroko od lewej, zaciskając w stronę Brytyjczyka, za to Hamilton lekko wyjechał poza tor jazdy, wypuszczając do zewnętrznej. Jeden i drugi po prostu na siebie wjechali. Dlatego też sędziowie uznali, że był to incydent wyścigowy i nie rozdali kary ani jednemu, ani drugiemu kierowcy. Każdy tutaj chciał wywalczyć pozycję, ale w rezultacie Kevin skończył w żwirze, a Lewis z przebitą oponą. Po tej sytuacji siedmiokrotny mistrz świata zasugerował, że gdy mają tak dużą stratę do odrobienia, to może lepiej zaoszczędzić silnik i wycofać się z wyścigu. Dobrze, że zespół odsunął go od tych myśli, bo wtedy Mercedes miałby na koncie 10 punktów mniej. Trochę zdziwił mnie ten brak woli walki u Lewisa, ale nie ma co się czepiać, bo i tak pojechał świetny wyścig, który finalnie zakończył na piątej pozycji. Gdyby nie problemy techniczne pod koniec wyścigu, to prawdopodobnie Lewis utrzymałby się za George'em i dojechałby nawet na czwartym miejscu. Chyba powoli już zaczynamy zapominać o latach dominacji Mercedesa i możemy zacząć się cieszyć, że do walki o podium i zwycięstwa zbliża się kolejna ekipa. Jeżeli Toto Wolff i spółka dalej będą tak skutecznie pracować nad tempem swojego bolidu, to szykuje nam się naprawdę fantastyczny sezon, a już teraz tak naprawdę nie mamy na co narzekać, bo dzieje się naprawdę bardzo dużo. Duży niedosyt może za to czuć Valtteri Bottas, który zakończył rywalizację na szóstym miejscu. Był jednym z niewielu kierowców, którzy zdecydowali się na tylko dwa pit stopy. Alfa Romeo nadal ma problemy z podejmowaniem dobrych decyzji i wynik Bottasa, choć satysfakcjonujący, to jest dowodem na to, że ta ekipa musi jeszcze popracować nad samą sobą. Valtteri całkowicie stracił tempo pod koniec wyścigu i nie miał żadnych szans w walce z Lewisem Hamiltonem i Carlosem Sainzem. Warto jednak odnotować, że Alfa Romeo jest w tej chwili najmocniejszą ekipą poza Świętą Trójcą, czyli Ferrari, Red Bullem i Mercedesem. A to jeszcze nie jest wszystko, na co stać Alfę, więc wcale nie będę zaskoczony, jeżeli jeszcze w tym sezonie ponownie na podium zobaczymy Valtteriego.
W stabilnej formie jest Esteban Ocon, który dowiózł 6 punktów za siódme miejsce. Alpine także boryka się z własnymi problemami operacyjnymi. Tu coś nie zagra w kwalifikacjach, tu błąd w pit stopie, a jeszcze innym razem problemy z bolidem. Do tej pory chyba jeszcze nie zobaczyliśmy pełni możliwości francuskiej ekipy. Oby tylko w zespole wiedzieli, jak poprawić tą sytuację, bo jak na razie to słyszymy tylko o rosnącej frustracji z powodu średnio udanych weekendów. Jeżeli chodzi o drugiego z kierowców Alpine, Fernando Alonso, to ten skutecznie zminimalizował straty po pechowych kwalifikacjach i zakończył rywalizację na 9. miejscu. Jednak w dalszym ciągu te wyniki są raczej poniżej oczekiwań hiszpańskiego kierowcy. Kolejny poprawny wyścig zalicza Lando Norris, który dojechał do mety jako ostatni niezdublowany kierowca. Jego McLaren przekroczył metę jako ósmy i choć może nie jest to miejsce, w którym chcielibyśmy oglądać ten zespół, to dla Lando należą się wielkie słowa uznania, ponieważ przejechał całe Grand Prix z zapaleniem migdałków. Po wyścigu młody Brytyjczyk mówił, że to był jeden z najcięższych wyścigów w jego życiu. Nie pozostaje nic innego jak pogratulować tego ósmego miejsca, bo w tych okolicznościach wydaje się to być wręcz genialnym wynikiem, zwłaszcza że jego zespołowy kolega Daniel Ricciardo nie jest w stanie wyrwać się z dołka formy, w którym ewidentnie utknął. Daniel znowu kończy wyścig poza pierwszą dziesiątką, a konkretnie na 12. miejscu. Pomimo wielkiej sympatii chyba wszystkich kibiców i całego padoku do tego kierowcy, obawiam się, że za długo już nie opoglądamy Daniela w tym sporcie. Pierwszą dziesiątkę uzupełnił Yuki Tsunoda, który nieoczekiwanie kończy kolejny wyścig przed bardziej doświadczonym Pierrem Gaslym. Czyżby Japończyk w końcu złapał wiatr w żagle i po ostudzeniu temperamentu zabrał się do porządnej pracy nad swoją formą? Jak na razie Yuki zaskakuje i to pozytywnie, czego nie można powiedzieć o Pierze, który być może jest już zmęczony byciem w drugim zespole Red Bulla. Po kontakcie na początku wyścigu francuski kierowca miał problemy z tempem i finalnie zakończył rywalizację na 13. miejscu. Aston Martin to po prostu rozczarowanie, ale i dowód na to, że same pieniądze nie przynoszą zwycięstw. Trzeba jeszcze wiedzieć, jak do tego podium, a nawet do pierwszej dziesiątki się dostać. Sebastian Vettel kończy ten wyścig na 11, a Lance Stroll na 15. miejscu. W trakcie sezonu może się jednak okazać, że zielone bolidy przebiją się w górę tabeli. W końcu ich konstrukcje do złudzenia przypominają teraz Red Bulla. Ale czy Aston będzie wiedział, jak posłużyć się tym konceptem? Tego prawdopodobnie dowiemy się już wkrótce. Na prawie sam koniec zespół Haasa. Mick Schumacher miał szansę na zdecydowanie lepszy wynik. Startował z 10. miejsca, awansował o kilka miejsc po starcie, ale Haas podobnie jak Alfa ma jeszcze do odrobienia lekcje ze strategii. Niemiec także pojechał na dwa pit stopy i od pewnego momentu nie miał już tempa w oponach, a sam jako kierowca także nie polepszał tej sytuacji. Kevin Magnussen po incydencie z Lewisem był już całkowicie poza wyścigiem. Jako jedyny skorzystał z twardych opon, co nie przyniosło żadnych korzyści. Finalnie Kevin kończy to Grand Prix jako 17. Zmierzając do końca, zerkamy do Williamsa, którego tempo jest bardzo nieregularne.
Przez cały weekend nie zapowiadało się na dobre rezultaty, a do tego problemy techniczne sprawiły, że Alex Albon i Nicolas Latifi dojechali do mety na kolejno 18 i 16 miejscu. W wyścigu poza Charlesem Leclerciem nie ukończył także Guan Yu Zhou, dla którego to drugi nieukończony wyścig z rzędu. Nie ma w tym żadnej winy Chińczyka. Jego także z rywalizacji wykluczyły problemy z bolidem. Grand Prix Hiszpanii miało być egzaminem dla nowych bolidów i według mnie ten sprawdzian został zdany na szóstkę. Przez ponad pół wyścigu oglądaliśmy świetną rywalizację koło w koło, a przez cały dystans śledziliśmy zagrywki taktyczne każdej z ekip. To było naprawdę znakomite Grand Prix, podczas którego i tak największym zaskoczeniem był dla mnie George Russell, który tak pięknie walczył z Maxem Verstappenem. A jak wam podobała się tegoroczna Hiszpania? Co lub kto najbardziej was zaskoczyło lub zaskoczył? Już teraz czekam na wasze komentarze. Chwila przerwy i już w ten weekend ruszamy do Monako. Czy czeka nas kolejne zaskoczenie? Miejmy taką nadzieję. A odpowiedź na to pytanie już za kilka dni. Do usłyszenia.